Cześć! Darek Korzeniowski, Bieganie.pl. Mam dzisiaj dla Was nowe buty Mizuno Wave Skyrise 5. Jest to but treningowy dla osób, które lubią biegać codziennie, nie patrząc na pogodę, nie patrząc na teren. Jest to but bardzo komfortowy do codziennych treningów. Konstrukcja butów Skyrise 5 jest bardzo prosta, ale zawiera wszystkie rzeczy niezbędne biegaczowi w codziennym treningu. Zacznę od podeszwy zewnętrznej, która jest wykonana w technologii Mizuno Energy. Zapewnia odpowiedni komfort, bardzo fajną dynamikę i responsywność odbicia i wybicia w trakcie biegu. W środku mamy wyjmowaną wkładkę, która zapewnia dodatkową amortyzację i wygodę, a sama podeszwa wykonana jest w pianki, która jest bardzo reaktywna i dynamiczna. Buty będą idealne dla osób, które biegają sobie codziennie w parkach, na uliczkach, w lasach. Zapewniają bardzo dużą wygodę, a ich zewnętrzna część cholewki wykonana jest z takiej specjalnej dzianiny, która dodatkowo idealnie, elastycznie rozciąga się i dopasowuje się do profilu stopy. Buty sznurowane są klasycznymi sznurowadłami, które bardzo dobrze utrzymują stopę na swoim miejscu w bucie, a wewnętrzna część języka wszyta w systemie klinowym i bezszwowym zapewnia, że stopa nie przesuwa się w środku w czasie biegu. Sam zapiętek jest bardzo wygodny, nie ma żadnych ekstrawagancji, spełnia wszelkie wymogi, które może mieć biegacz w trakcie zwykłego biegu. Podeszwa nowych Mizuno Wave Skyrise wykonana jest z mieszanki gumy X10, to jest specjalna mieszanka węglowa gumy, która odporna jest na ścieranie. W miejscach newralgicznych, tam gdzie stopa ma styk z podłożem w czasie biegu, idealnie przyczepia się i zapewnia pełną trakcję i kontakt z podłożem. Nie za bardzo osobiście wiem, po co producent umieścił ten otwór, który jest w zasadzie, można powiedzieć, bezpośrednim otworem do pięty. Nie zapewnia on dodatkowej wentylacji, a w głębokim brodzeniu w wodzie może zapewniać nam troszeczkę wilgoci w środku. Natomiast nie wpływa totalnie na komfort i jakość biegu. Buty bardzo dobrze będą sprawdzały się u osób z wyższą wagą, ponieważ pianka, z której jest zrobiona podeszwa zewnętrzna buta, jest dosyć twarda i dynamiczna. W zasadzie nie jest twarda, odczucie nie ma odczucia twardości, tylko jest odczucie reaktywności. Pianka ma wysoką gęstość, przez co dobrze zbiera wszystkie nierówności dynamiczne od podłoża i bardzo fajnie oddaje w czasie biegu.
Na szerszą relację dotyczącą butów Mizuno Wave Skyrise 5 zapraszam na bieganie.pl.
Bieganie.pl.